Dzień dobry. Witam Was w tej mojej domowej dżungli. Jakby co to jest awokado, które sam wyhodowałem z pestki. Może kiedyś obrodzi. Będę się delektował owocami, jakie zasiałem. A tymczasem witam Was na spotkaniu kolejnym w systemie miłości, w systemie uniwersalnej miłości. Ja nazywam się Maciej Balcewicz, czytam Wam fragmenty książki Nina, Tego w szkole Ci nie powiedzą. Tak też jest zatytułowany kanał na YouTube i zapraszam Was do odwiedzin. Tam jest więcej filmów, więcej moich rozważań, bo tu tylko czytam przez krótki moment fragmenty rozdziałów, fragmenty książki, a w dalszej części staram się jakby tłumaczyć pewne zagadnienia, pewne myśli i takie dygresje do tekstu dodaję, więc zachęcam do słuchania całości. Jesteśmy na stronie 59. 59, dobrze mówię? Na 56, przepraszam. I ten rozdział zatytułowany jest Edukacja bez polotu i bawienie. Duchowego skrzydła nie widać w systemie edukacji dzieci i młodzieży. Sama nauka nie może być gwarancją na lepsze jutro. Wydaje nam się, że jest wytrychem do szczęścia, a tymczasem sposób przekazywania wiedzy jest bezduszny. Przykładem jest państwowe przedszkole, do którego uczęszczałaś. Mam wrażenie, że czas zatrzymał się tam w miejscu. Edukacja oparta na tych samych regułach, szablonach, co 40 lat temu. Zajęcia podporządkowane są tradycji Polski i płyną od święta do święta. Dzień babci, mamy, taty, niepodległości, Wielkanoc, Boże Narodzenie i tak dalej. Tak każdego roku, jak w zegarku odliczone. Wszystko schematyczne w celu zaprogramowania nas i przygotowania do bycia trybikiem w skostniałej, religijno-patriotycznej machinie codzienności życia.
Jeśli masz inny stosunek i odbiegasz od tego wzornika, jesteś postrzegany przez społeczeństwo jako odszczepieniec, w nawiasie nieszczepiony. A czymże jest taki podział, że albo jesteś patriotą zanurzonym w sosie religijnym, albo jesteś tym złym? Według mnie takie podziały rodzą błędne przekonania i uczą stereotypowego odbierania rzeczywistości, jak na przykład Polak katolik, a muzułmanin terrorysta i innowierca. W Polsce niby około 90% społeczeństwa deklaruje, że jest katolikami, wyznawcami religii, która za logo przyjęła sobie Jezusa. Dosłownie i w przenośni. Chrześcijaństwo przywłaszczyło sobie jego wizerunek, robiąc z jego martwego ciała znak rozpoznawczy, znak firmowy. Utożsamiając się z logiem, czyli z trupem, ale nie z jego naukami. Bo z tego, co mi wiadomo, to Jezus nie zakładał religii i nie stawiał kościołów. Mówiąc o świętym duchu, mówiąc o świątyni ducha, miał na myśli nasze wnętrze, ducha, który jest w każdym z nas. W każdej najmniejszej cząsteczce jest ta boska iskierka. Namawiał do jedności i tolerancji, namawiał do miłości bliźniego i uczył wybaczania, a tymczasem co proponuje przedszkole i szkoła? Oczywiście nie należy tu obwiniać nieświadomych pedagogów, którzy zmuszeni są do realizowania materiału edukacyjnego, podobnie jak lekarze, którzy nie mogą wprowadzać alternatywnych sposobów leczenia i podchodzić do człowieka holistycznie. W obu tych przypadkach wyłamanie się z systemu jest równoznaczne z zakończeniem kariery zawodowej oraz utratą praw wykonywania zawodu. Tak wygląda demokracja. Synonim wolności w tym świecie. Dlatego przy różnych okazjach przypominam Ci o tym, że należy kochać wszystkich tak samo, bez względu na pochodzenie, kraj i obyczaj. W cudzysłowie, pomieszano nam języki. Alegoryczny sens tych słów podprogowo programowany jest uczniom poprzez dyskryminujący patriotyzm zawarty w obrzędach różnych tradycji, świętach państwowych i katolickich. Zamiast tego wszędzie powinien funkcjonować jedyny i prawdziwy uniwersalny patriotyzm Chrystusowy.
Który nie rozpamiętuje, nie rozdrapuje starych ran, ale koncentruje się na chwili obecnej, na byciu tu i teraz w sercu umysłowym, gdzie pulsuje pamięć o naszym celu, a nie o przeszłości, smutkach, konfliktach i wojnach. A celem jest zbawienie, czyli bawienie życiem. Bo nie przyszliśmy się tutaj dorobić, tylko zbawić. Słowa Ojca Pio. Więc bawmy się każdą chwilą i bądźmy jak to dziecię, ale nie dziecinni, lecz bez trosk i zmartwień. Dlatego kiedy mnie pytasz, tato, pobawimy się? Ja odpowiadam, przecież cały czas się bawimy. Sprzątanie, zakupy, gotowanie. A pracę nazywam przedszkolem dla dorosłych, w której za zabawę dają nam jeszcze pieniądze na nowe zabawki. Czyż to nie piękne? Ale tego w szkole ci nie powiedzą. Przeciwnie, poprzez zabawę czy konkursy uczą rywalizacji i oceny. Chcesz być kimś, musisz nauczyć się wygrywać. Inaczej nie zrobisz kariery, będziesz nikim i się nie dorobisz. Za przyswajanie programu dostajesz nagrodę, dobrą ocenę. W przeciwnym wypadku za brak zainteresowania jesteś oceniany, karany oceną niedostateczną. W całokształcie ogólny brak aprobaty programowania szkolnego wiąże się z przypięciem uczniowi etykietki z emblematem zły. A to w oczach systemu edukacyjnego wiąże się z brakiem możliwości osiągnięcia celu, czyli sukcesu, dobrobytu, szczęścia. Trochę to spłyciłem, ale ogólnie o to chodzi tej całej edukacji. Dobry pedagog powinien być dobrym psychologiem, traktować każdego ucznia indywidualnie, powinien posiąść umiejętność prześwietlania dziecka, obejmując je holistycznie, powinien mieć w sercu rentgen empatii i dostosowywać wiedzę do wrażliwości dziecka. Teoretycznie nie mamy wpływu na układy rządzące się przy tworzeniu programu edukacji szkolnej. Nie przejmuj się tym, bo uważam, że i tak najwięcej wynosisz z domu. Staram się poświęcać Tobie jak najwięcej uwagi, świecić przykładem i to jest najlepszy sposób na walkę z systemem. Nawet nie muszę Ci czegokolwiek tłumaczyć. Jesteś znakomitą obserwatorką. Ufam w słuszność dokonanych przez Ciebie wyborów. Tak, mówię to do córki, do swojej córki Niny.
No tak jak to już wcześniej mówiłem, no, dzieci są bacznymi obserwatorami i musimy im zaufać. Często wydaje nam się, że postępują i robią coś nie tak, ale tak naprawdę one w sercu czują inaczej i trzeba jakby dać wolną często rękę swoim pociechom i nie dawać cały czas jakichś im rozkazów, bo to ma jakby skutki przeciwne. Ja to znam z doświadczenia i wiem, że tym sposobem ciężko jest jakby zaprogramować w dziecku system miłości. Jak samemu się nie będzie emanować dobrem, no to nie dziwmy się później, że nasze dzieci są agresywne albo nie potrafią się skoncentrować i wolą zająć się czymś innym, a na przykład nie przyjdą do nas i nie będą chciały z nami rozmawiać. Właśnie tutaj, właśnie równolegle do tego systemu edukacyjnego, do tego systemu, który programuje dzieci nas po to, aby one były tym trybikiem w tym skostniałym systemie religijno-patriotycznym, to my możemy, jeśli chcemy, jako rodzice, równolegle właśnie wpajać im system miłości. Bo my nie mamy wpływu tak naprawdę na to, jaki jest program szkolny. Nie dziwmy się, że tak jest, bo to jest element Matrixa. Dziwne by było, żeby Matrix teraz mówił o systemie miłości. On jest jakby zaprzeczeniem tego, co my czujemy, tego, kim jesteśmy. Więc nie dziwmy się, że jest taki, a nie inny. Ja przestałem się już tym w ogóle przejmować, bo wiem, że nie tędy droga, nic my tak naprawdę nie zmienimy. My możemy jakby od wewnątrz poznać wroga <laughs> najlepiej, czyli ten system, i poprzez edukację swoich dzieci w duchu miłości, prawdziwości, One ten system jakby przebóstwią, emanując swoją pozytywną energią podczas zajęć z innymi dziećmi i nauczycielami. Nie da się inaczej. Rewolucji nie zrobimy, więc ja się w ogóle nie przejmuję, bo wiem, że i tak zawsze rozmawiam z córką i jej tłumaczę, żeby się niczym nie przejmowała i jakby staram się być przykładem przede wszystkim, nie? Żeby ten system zmienić. To często ona ma jakieś tam problemy, pretensje do tego, że ocenę taką dostałem, że to niesprawiedliwie. Ja jej zawsze tłumaczę, że to nieważne jest. Tak naprawdę oceny są nieważne, ważne jest to, co ty czujesz, a ty znasz swoją wartość, więc to jest najważniejsze. A to, że nauczycielka <laughs> mogła mieć gorszy dzień, też trzeba mieć dla niej wytłumaczenie i każdy jest człowiekiem i z tej swojej nieświadomości robi głupoty. Co tu jeszcze możemy powiedzieć? Że chrześcijaństwo przywłaszczyło sobie wizerunek, robiąc z jego martwego ciała znak rozpoznawczy. No bo to tak trzeba poznać, by powiedzieć. Wykorzystując właśnie to niby cierpiętnictwo, starają się w pewnym sensie wzbudzić w nas jakąś taką obawę, strach, lęk przed Bogiem, poczucie winy i na tym żerują i nie tłumaczą do końca tego, co symbolizuje właśnie ta śmierć Chrystusa na krzyżu. Tak to już jest przez tyle lat propagowane, że my jakby przyzwyczailiśmy się do tego i uważamy to za coś normalnego, że ludzie modlą się do zwłok. No coś tu jest nie tak, ale to już każdy sam sobie musi to wytłumaczyć.
Bo nie przyszliśmy się tutaj dorobić, tylko zbawić. To są słowa ojca Pio, które często właśnie powtarzał Wiesławowi Matuchowi na jego spotkaniach, przy rozmowach. I tutaj właśnie ja też córce mówię, żeby traktować to, co robimy w życiu, ja każdego ranka sobie jakby siadam w ciszy, piję herbatę i sobie mówię, żeby się w ogóle tym nie przejmować i traktować tą codzienność jako zabawę, że idę do pracy, czy idę po zakupy, czy cokolwiek muszę zrobić, to traktuję to jako zabawę. <laughs> Co najśmieszniejsze jest to, że jeszcze w tym przedszkolu dla dorosłych, jakim jest nasza praca, my za naszą pracę dostajemy pieniądze i możemy sobie kupić inne zabawki. No jak się spojrzy na to z boku, to jest to samo. Dzieci w przedszkolu sobie układają klocki, a my cegiełki sobie układamy w pracy. Jak się człowiek zastanowi nad tym, czym się my w życiu zajmujemy, jakimi nieistotnymi sprawami, no to wydaje się śmieszne, no ale nie znając swojego celu, prawdziwego celu, no to nam się wydaje wszystko, że to jest takie ważne. A tak naprawdę nic nie jest tutaj ważne, najważniejsze jesteśmy my sami i nasza świadomość, która musi być nastawiona na miłość, na czynienie dobra i na przypomnienie. Na przypomnienie, czyli oczyszczenie samego siebie właśnie z tych wszystkich nieistotnych rzeczy materialnych, które żeśmy w swojej amnezji zaadoptowali jako coś, co jest naszym sensem życia. A naszym sensem życia nie jest dorabianie się, robienie kariery, lecz wiadomo, że to przy okazji to może być jakby produkt uboczny naszego przebudzenia. To wtedy tak. I wtedy się bawimy tym wszystkim i wtedy wszystko nam wychodzi i się niczym nie przejmujemy i wszystko się zaczyna nam układać i dopinać idealnie. Trybiki jeden w drugi wchodzą i tak naprawdę my nic nie musimy tak naprawdę często robić, tylko jakby wszechświat, życie, miłość Za nas rozwiązuje wszelkie problemy tego świata. I tak to dobiegliśmy do końca tego odcinka. Zapraszam Was na mój kanał Nina Tego w szkole Ci nie powiedzą. I do zobaczenia. Miłej zabawy w przedszkolu dla dorosłych Wam życzę. Cześć.